Witajcie w nowym vlogu, witam się z Wami z tą owsianką i tym widokiem. Zapraszam do oglądania. Na basenie jak zawsze pusto, a ja jakoś nie mogę tam dotrzeć. Idę teraz na siłownię, biorę swoją matę, bo zazwyczaj na siłowni nie ma żadnych mat. Tak jak już mówiłam w poprzednich vlogach, absolutnie uwielbiam tę siłownię, ponieważ jest praktycznie zawsze pusta, więc macie każdą maszynę dla siebie. Jedyny minus to te maty. No ale można zakupić swoją i e, nie martwić się o to. Basen to samo. Czujecie się po prostu, jakbyście mieli swój prywatny basen, ale z jakiegoś <laughs> powodu ja też tam nie mogę dotrzeć, więc nie wiem, może, <clears throat> może ludzie to mają tak samo jak ja. Idziemy coś zjeść. <laughs> Dzień dobry, galerianko.
Dzień dobry wszystkim.
Jesteśmy na lunchu, ja wzięłam minestrone, zupkę. Tutaj jakiś głodomór, jeju. Tak ci się chciało jeść? Jaki zawstydzony. <laughs> I jemy oczywiście w okolicy Dubai Mall. Teraz z kawkami dotarliśmy do naszej ulubionej miejscówki, taki skwerek zieleni zaraz przy galerii Dubai Mall. A ty co tu robisz?
Stoję, piję kawkę.
Gdzie dzisiaj rano byłeś?
Dzisiaj rano byłem w Dubai Land Department, czyli takim odpowiedniku naszego notariusza, w celu już e, ostatecznego sfinalizowania zakupu naszej drugiej nieruchomości. Podpisałem umowę, zapłaciłem wszystkie opłaty manipulacyjne i e, dostałem już wyciąg księgi wieczystej z naszym nazwiskiem, także oficjalnie gratuluję.
Tadam, gratuluję.
We did it.
Jak wrócimy do domu, zaraz zabieram się za wyszukiwanie mebli i wszelkich dekoracji, ponieważ dostaliśmy informację, że już w przyszłym tygodniu dostaniemy klucze, co jest bardzo dobrą wiadomością, ponieważ wstępnie mówili, że dopiero na koniec marca. Dlatego chcielibyśmy znaleźć meble, urządzić to jak najszybciej i może już nawet za okres dwóch tygodni mieszkanie wynająć. Mamy kolejny dzień.
I jedziemy właśnie teraz obejrzeć samochód Corvette Z zero sześć. Zabierzemy Was ze sobą i jestem ciekawa Waszych opinii na temat tego samochodu. Zawsze chcieliśmy mieć sportowy samochód, e, dwuosobowy i co więcej, ta Corvetta również może być cabrio. Mm, ma bardzo dobrą cenę, samochód jest z dwa tysiące dwudziestego roku i ma przejechane tylko dwanaście tysięcy kilometrów, więc uważamy, że to będzie super deal. Jak widzicie, dojechaliśmy już na miejsce, teraz przeciskamy się przez samochody, aby obejrzeć ten, który konkretnie nas interesuje. Zobaczcie ten samochód. Przepiękny, prawda?
Niesamowity.
Robimy teraz test drive.
Dam ci do torebki telefon.
Jak widzicie, Michał już jest w środku i odjeżdża. Niestety są dwa miejsca, więc odjeżdża z agentem, a nie ze mną. Pokazuję Wam jeszcze tutaj środek. Jak było na test drive'ie?
Nie no, to jest niesamowity samochód. Czuję się... No nie, nie, nie ma jakiejś wielkiej różnicy, jakby się jechało, nie wiem, Ferrari niż, niż Lam, albo, albo Lambo.
A skąd wiesz, jechałeś? Lambo albo Ferrari?
<laughs> W sumie nie.
<laughs>
<laughs> Ale znam kogoś, kto jechał.
Zobaczcie, a w lusterku macie kamerę. Ciekawy myk. Dotarliśmy na Bay Square, czyli to takie zagłębie biznesowe.
Zagłębie Sosnowiec.
<laughs> Dokładnie obok nas. Hello.
Hello. <clears throat>
<laughs> Próba głosu.
Nie no, właśnie rozmawiamy dzisiaj po oglądaniu tego samochodu, że naprawdę fajna maszyna. W, jak mieszkaliśmy w Anglii, to w ogóle, no, nie, nie, że tak powiem, nie znaliśmy tych samochodów, bo jednak w Anglii mało jest tych amerykańskich samochodów typu Cadillac, Chevrolet i tak dalej. Ale naprawdę fajn, fajn, to jest taki, no, klasyczny samochód Corvetta. Ona już jest od, od wielu, wielu lat na rynku, ale ten nowy model, który zrobili, no to naprawdę no, konkuruje, że tak powiem, z tymi wszystkimi sportowymi samochodami, jak Ferrari, Lambo. Naprawdę nie odbiega ani designem, ani mi się wydaje, no ogólnie
Chociaż cenowo jest chociaż troszeczkę niższa.
tak, no dużo niższy, dużo niższy. Gdzieś tak jak patrzymy na około dwa tysiące dwudziesty rocznik, no to tak naprawdę trzy, jedna trzecia ceny. Ym, no ale wiadomo, jest to w końcu Chevrolet, a nie, a nie Lamborghini.
Możemy jeszcze powiedzieć kilka Informacji na temat ubezpieczenia takich sportowych samochodów.
Tak, powiedzieli, powiedzieli nam ciekawą rzecz, że e, ogólnie ubezpieczenie w Dubaju e, podzielone jest na trzy kategorie. E, tak zwany codzienny samochód to jest około, płaci się rocznie półtora procent wartości samochodu.
Mhm.
E, trzy procent płaci się za tak zwany samochód sportowy, egzotyczny, czyli takie właśnie dwuosobowe, a pięć procent płaci się za takie marki premium typu właśnie Lamborghini, Bentley, Ferrari. E, powiedzieli oni, że jest jednak możliwość, jako że jest to, jest to samochód egzotyczny, ale że jako nie jest to marka egzotyczna, tylko jest to Chevrolet, jest duże prawdopodobieństwo, że byłby zakwalifikowany jako e, codzienny samochód i że, i że rata byłaby, znaczy ubezpieczenie kosztowałoby tylko pięćdziesiąt, półtora procent wartości, czyli około cztery i pół tysiąca dirhamów rocznie, czyli tysiąc funtów rocznie, więc w porównaniu do Anglii jest to, jest to bardzo, bardzo dobra cena.
I jest to jeszcze ubezpieczenie, taka full opcja.
Tak, fully comprehensive.
E, tak, i na kilka kierowców, nie tylko na jednego.
Dokładnie, dokładnie.
Idziemy.
Samochód też ciekawe jest y, y, convertible, cabriolet, i, ale ten dach nie jest taki jak w, jak w samochodach, że tak zwany, jak my to nazywamy, cicik, tylko, tylko jest tak normalnie taka pokrywa, którą się zakłada na dach, zaczepia się takimi zaczepami i normalnie jeżeli nie chce się jeździć bez dachu, to się jeździ z dachem i w ogóle nie widać, żeby to był kabriolet, więc też bardzo, bardzo fajna opcja, bo jednak jeden mankament tych takich samochodów kabriolet jest to, że jeżeli zaciągnie się dach, no to nie wygląda to fajnie.
Materiałowe.
Wiemy to oczywiście po, po naszym samochodzie z, z Europy, że kiedy jest kabriolet, no to jest super, fajny design, a jeżeli się go zaciągnie, no to jest tak troszeczkę, może mogłoby być lepiej.
Tym bardziej, że ten materiał często też się brudzi i, i wygląda mało estetycznie.
Dokładnie.
Okej, kontynuujemy nasz spacer. Mając emirackie I D możecie skorzystać z leasingu, kupując taki samochód. Zazwyczaj wymagają, żebyście włożyli dziesięć bądź trzydzieści procent depozytu, natomiast reszta jest na, e, na przykład na leasing. Taki leasing zazwyczaj jest oprocentowany na mniej więcej trzy procent. E, więc powiedziałabym, że bardzo niskie oprocentowanie, nawet porównując do oprocentowań, które na przykład są oferowane w mm, Wielkiej Brytanii, wychodzi to dużo mniej. W Wielkiej Brytanii również korzystaliśmy z leasingu i wtedy płaciliśmy około pięć przecinek pięć procent. W końcu, tak jak widzicie, dotarłam na basen. E, szczerze jest to mój drugi raz tutaj, mimo że mieszkamy dwa miesiące i ponownie chciałam z Wami podzielić się nowymi książkami, które zaczęłam czytać. Zazwyczaj e, czytam co tydzień nową książkę. E, niedawno skończyłam e, książkę Osho, Żyj według własnych zasad. Bardzo dobra, ja uwielbiam takie filozoficzne e, książki. Jeżeli ktoś ma podobny gust, gorąco polecam. Następnie Paradoks szympansa Steve'a Petersa.
Też bardzo dobra pozycja, pokazująca, w jaki sposób powinniśmy podejmować decyzje racjonalne, niekoniecznie emocjonalne. Następna książka, którą zaczęłam czytać, to Spokojna pewność siebie i jest to bardzo fajna pozycja. Zawiera ona również bardzo dużo praktyk medytacyjnych. Myślę, że każdy może na tym skorzystać. Ściągnęłam sobie również Narzędzia prawa przyciągania Urszuli Falkowskiej, ale akurat tej pozycji jeszcze nie czytałam. Myślę, że zacznę czytać w przyszłym tygodniu. Jak zwykle jeszcze raz dzielę się widokiem i zabieram się do czytania.
Jak już na pewno zauważyliście, bardzo lubię psychologiczne książki, książki o samorozwoju, e, książki pokazujące pracę ludzkiego umysłu, naszą emocjonalność, e, która gdzieś tam walczy z racjonalnością i na odwrót, a także budowanie takiej pewności siebie. Uważam, że każda osoba, nawet ta najbardziej nieśmiała, jest w stanie zbudować taką porządną pewność siebie, tylko najważniejszym kluczem do tego jest regularne wychodzenie poza strefę swojego komfortu. Myślę, że teraz zwrócę się do każdej osoby, która może nie do końca jest osobą pewną siebie, odważną. Rób nowe rzeczy często, wychodź poza strefę swojego komfortu. W ten sposób jesteś w stanie poczuć taką sprawczość. A w budowaniu pewności siebie. I kolejna rzecz, do której chciałabym tutaj nawiązać przed pracą nad zbudowaniem takiego solidnego świata materialnego, zawsze każdego zachęcam do zbudowania solidnego świata mentalnego. Żebyśmy podejmowali odważne, mądre, pewne decyzje, musimy najpierw ustabilizować swoje życie emocjonalne, mentalne. Myślę, że taki balans jest kluczowy do podejmowania dobrych decyzji później w sferze materialnej, zawodowej, czy także uczuciowej.
Wróciłam właśnie z basenu, kończę już dzisiejszego vloga, udało się zebrać trochę materiału, obrabiam, dodaję. Buziaki do następnego. Pa!